Witajcie na kanale Opowieści Losu. Z tej strony Ana. Na wstępie bardzo dziękuję za obecność, za obecność na moim kanale, za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje, za Wasze komentarze. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem i przekazem na pełnię. Pełnię, która odbędzie się w Byku piętnastego listopada, w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia dziewięć. Na wstępie, na wstępie powiem tak krótko, co ta pełnia przynosi Wam i nam. Um, otóż przynosi ona stabilizację i ugruntowanie, również praktyczne podejście do życia, a cykl księżycowy w znaku Ziemi podkreśli również potrzebę balansu życia materialnego ze spokojem życia duchowego. Byk zachęci do skupienia się na finansach, na osobistych wartościach i na potrzebach związanych z bezpieczeństwem, ale skłoni również do refleksji nad jakością i fundamentami relacji. Do tego czytania zapraszam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki. Ja sobie już zacznę powoli przekładać karty. Wspomnę tylko, co będziemy sprawdzać, czyli energię czytania główną na tą pełnię w byku dla wodników. Sprawdzimy jeszcze, co od wodników odchodzi i co do wodników nadchodzi. Także zapraszam i zaczynamy. Poproszę o informację dla wodnika na energię główną dla tego czytania na pełnię w byku. Ok, dziękuję. Drogi wodniku, karty nam tutaj informują, że odpowiedź znajdzie Ciebie. Ok, dobrze. Teraz sobie sprawdzimy, co od wodnika odchodzi wraz z pełnią w byku. Co odchodzi? Poproszę o trzy karty z informacją, co od wodnika odchodzi. Co od wodnika odchodzi? Ok. Drogie wodniki, hmm, karty w informacji, co od Was odchodzi, przekazują, że odchodzi od Was postać kobiety. Ktoś między czterdziestym a sześćdziesiątym rokiem życia. A ktoś, kto jest osobą przyjazną, szlachetną i wykształconą. Może być to wdowa. Natomiast odchodzi również od Was możliwość jakiejś dodatkowej pracy. Coś tu się może wydarzyć jeszcze jesienią lub latem albo jesienią przyszłego roku. Coś związanego z trygonem ognia, czyli osoby spod znaku barana, lwa lub strzelca.
Odchodzą również od Was zmiany z dobrych na złe. Czyli tutaj karta sugeruje, aby zachować pewną harmonię, tak, w sferze prywatnej i zawodowej, ale tu również może od Was w jakiś sposób odejść. Ale odchodzą też wszelkie przeciwności i utrudnienia. Coś tu się wydarzy jeszcze jesienią albo zimą, co jest związanego z osobami z trygonu powietrza, czyli bliźnięta, waga lub wodnik. Ale odchodzą również od was, od Was jakieś duże pieniądze, być może sytuacja związana z osobami z trygonu ziemi, czyli byk, panna lub koziorożec. Hmm, może również odejść od Was jakieś wynagrodzenie w obcej walucie. Hmm, być może pracowaliście za granicą lub, straciliście, lub stracicie możliwość podjęcia pracy za, za granicą. Hmm. Może również odejść od Was właśnie możliwość stałego zatrudnienia lub jakiś majątek, majątek ruchomy na przykład, tak. Ale odchodzi również od Was jakaś duża siła, jakaś moc, obfitość. Odchodzą również sprawy związane z dokumentami, czyli jakieś sprawy urzędowe, sądowe. Ok. Tak tutaj mi te karty pokazały. Sprawdzimy sobie teraz, co w takim razie do Was nadchodzi. Ok, co nadchodzi do wodników wraz z tą pełnią w byku. Ok. Także poproszę o informację, co nadchodzi do wodników. Co nadchodzi do wodników wraz z pełnią w byku. Poproszę o informację. Co, co nadchodzi? Co nadchodzi do wodników? Drogie wodniki, nadchodzi do Was wiosną lub latem zdecydowany koniec kłopotów. Nadchodzi szczęście i stabilizacja, radość rodzinna. Nadchodzą do Was jakieś miłe niespodzianki i wszelkiego rodzaju powodzenia. Nadchodzi miłość, być może oświadczyny, a nawet małżeństwo. Coś tu się wydarzy wiosną albo latem właśnie z trygonem wodnym, czyli rak, skorpion albo ryby.
Następna karta zapowiada sukces finansowy, jakieś bardzo intratne stanowisko, być może jakaś wygrana, ale również wiadomości, informacje, na przykład w formie listu. Coś tu się może wydarzyć jeszcze zimą tego roku lub wiosną mm, roku następnego. Coś powiązanego z trygonem mm, ziemskim, czyli z osobami spod znaków byk, panna lub koziorożec. Ok, co jeszcze? Jakie jeszcze informacje? Może pojawić się jakaś chwilowa stagnacja, która będzie spowodowana być może jakąś chorobą lub jakimś możliwym pobytem w szpitalu. Coś tu się może zadziać z osobami z trygonu um, ognia, czyli baran, lew albo strzelec. Coś tu się może wydarzyć jeszcze jesienią tego roku lub latem albo jesienią roku przyszłego. Co jeszcze? Może być to choroba również, również tej kobiety, tak, która na początku pokazała się jako właśnie starsza osoba, jako wdowa, jako, jako postać ambitna, wykształcona. Może też chodzić również o, o chorobę właśnie tej kobiety, tak? Nie tyle co o waszą, tylko właśnie o, o jej. Wiosną, wiosną albo latem coś z trygonem wodnym, czyli ponownie rak, skorpion albo ryby. Pojawia mi się harmonia i trwałość związku małżeńskiego. Pojawia się równo, również wierność i równowaga. Być może wy się udzielacie charytatywnie lub ktoś spod tego wodnego znaku się udziela charytatywnie. Pokazuje mi się też informacja o bezinteresownej przyjaźni. Ktoś, kto ma artystyczne uzdolnienia, na przykład literackie, albo aktorskie, albo jakieś inne. Ktoś, ktoś, kto jest ogólnie artystą, kto ma duszę artystyczną. Pojawia mi się duża dawka optymizmu, wrażliwości, e, czułości i stałości, tak? Co jeszcze? Jakie jeszcze informacje dla wodników?
Nadchodzą również do Was pomyślne wydarzenia i dary od losu. Możecie coś wygrać, na przykład w totka. Coś tu się może wydarzyć jeszcze jesienią albo zimą tego roku. Coś związanego z trygonem powietrza, czyli z osobami spod znaku bliźnięta, waga lub właśnie wodnik, także chodzi tu prawdopodobnie o Was też. Pojawia się u Was spokój i ukojenie. Nadchodzi czas równowagi, a wszystko co złe jakby odchodzi do przeszłości, tak? Mm. Aczkolwiek tutaj mogą pojawić się jakieś awantury związane z agresją, jakieś problemy z pracą, ale to, to bardziej na lato i na jesień przyszłego roku mi się pokazuje. Coś związanego z osobami z trygonu po, y, ognia, czyli baran, lew albo strzelec. Mm, ktoś tu może rozsiewać jakieś plotki, zniesławiać Was, właśnie może osoby z tego trygonu o, ognia, czyli właśnie baran, lew, strzelec. Mm. Pokazuje mi też się informacja, że macie nie liczyć na spadek i nie macie polegać na innych. Mm. Pokazuje mi się postać człowieka, który jest pracowity i dojrzały, ale też pojawia mi się postać młodej, życzliwej kobiety. I to właśnie latem albo jesienią. Ok. Jakie jeszcze informacje dla wodników wraz z tą pełnią w byku? Oj, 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 dosyć sporo tych kart. Drogie wodniki, wezmę jeszcze z góry, tak? Sześć, te, które wypadły. Dobrze, wezmę już wszystkie, dołożę. Ok. Widocznie to wszystko mam Wam przekazać. Dobrze, mianowicie, dobre wodniki. Pojawia mi tu się u Was jeszcze informacja o dobrym zdrowiu. Być może coś związanego z trygonem y, wody, czyli ponownie rak, skorpion i ryby. Coś tu się wydarzyć może na wiosnę albo latem. Na pewno odzyskujecie energię lub sprawność, lub ktoś z Waszego bliskiego otoczenia, który jest pod znaku wodnego, czyli rak, skorpion, ryby. Pojawia mi też się bliskie małżeństwo, powodzenie w kontaktach, jakieś sprawy z biznesem.
Następnie jesienią albo zimą pokazuje mi się tutaj mm, jakaś starsza osoba, mądra, doświadczona życiowo, być może ktoś z trygonu powietrza, ponownie bliźnięta, waga, wodnik. Być może, że jest to kobieta o czarnych włosach, tak? Mm. Ponownie jesienią albo zimą. Być może jest to postać tej mądrej, doświadczonej życiowo kobiety, która nad wami czuwa, oprócz oczywiście opatrznością, bo to jest tutaj w pierwszym przekazie głównym, że opatrzność, opatrzność nad tobą czuwa. Macie się nie martwić, jest przed wami jakby szczęśliwy los, tak? Mogą się pojawić jakieś uroczystości rodzinne albo spotkania towarzyskie, ale tu mi się mocno tutaj zarysowywuje właśnie powiązane z tą, z tą kobietą starszą, o, o czarnych włosach. Następnie wiosną albo latem coś znowu z trygonem wodnym, czyli rak, skorpion albo ryby. Wszelki sukces, pomyślność oraz szczęśliwy czas i szczęśliwe dni. Nadchodzi jakaś nowa przyjaźń lub nadzieja na długotrwały związek. Możliwe są zaręczyny albo nawet małżeństwo. Otrzymacie tutaj większe korzyści niż się tego spodziewacie. Prawdopodobnie z tej relacji. Nadchodzą również dobre nowiny, właśnie w romansie albo w miłości i informacja, że wszystko niedługo dobrze się ułoży. Pojawia mi się postać latem albo jesienią jeszcze tego roku młodego szatyna, który jest towarzyski, ale niezdecydowany. Jest to postać przyjaciela albo kochanka. Jest to osoba szczera, która ma poważne zamiary, ktoś z trygonu ognia, czyli ponownie baran, lew albo strzelec. I karta informuje również, że no, czeka Was jakby dobra przyszłość, tak? I dobra kariera zawodowa. Następnie pojawia mi się postać drugiego mężczyzny, właśnie z trygonu wody, ponownie rak, skorpion, ryby. I ja tu coś mocno czuję, że właśnie mm, z tego wodnego znaku tutaj będzie jakaś głębsza, poważniejsza relacja. Młody mężczyzna, który ma w sobie dużo radości, takiej radości dziecka, tak? Lub może pojawić też się dziecko do siedmiu lat, lub może być mowa o jakimś dziecku, lub poznacie kogoś, kto ma dziecko. Hmm. Tutaj karta przynosi dobrą energię, tak? Również jakieś romantyczne spotkania. Hmm. Następnie zimą albo wiosną, zimą jeszcze może tego roku. Karty pokazują powodzenie w interesach i finansach. Być może jest, być może jest dla Was przewidziany jakiś awans, o którym jeszcze nie wiecie. Mogą pojawić się jakieś zmiany pracy, na przykład z powodu wynagrodzenia, ale ogólnie pokazuje się to jako czas stabilizacji, tak? Możecie otrzymać jakiś majątek. Możecie również yy, otrzymać jakąś niespodziankę albo prezent, być może od kogoś z trygonu ziemi, czyli byk, panna lub koziorożec.
Mm, pojawia mi się również postać kobiety między czterdziestym a sześćdziesiątym rokiem życia. Ktoś z trygonu ognia, czyli baran, lew lub strzelec. Kobieta, która jest szlachetna, przyjazna i dobrze wykształcona. Może być ona wdową. Jest to również informacja o tym, że być może otrzymacie możliwość dodatkowej pracy. Coś tu się może wydarzyć jeszcze jesienią tego roku albo latem i jesienią roku przyszłego. I ostatnia karta informuje nas o tym, że być może jeszcze jesienią i zimą tego roku będziecie mieć do załatwienia jakieś ważne sprawy w sądach, biurach albo szpitalach. Coś związanego z trygonem powietrza, czyli bliźnięta, waga lub wodnik. Może to chodzić bezpośrednio od was, o Was, drogie wodniki, jak i od, o, o osoby właśnie spod znaku wagi lub bliźniąt, tak? Ok. Także to by było, jeśli chodzi o to, co do Was zmierza, nadchodzi na tyle. Hmm. Patrzę jeszcze, czy tu pokazały się jakieś dodatkowe informacje z cyfr, z liczb. Mm, I jak najbardziej. Widzę tutaj numer osiemdziesiąt osiem. To na pewno, nawet trzy ósemki widzę. osiemdziesiąt osiem, osiemset osiemdziesiąt osiem, nawet już cztery ósemki widzę. Mm, widzę dwie dziesiątki. Mm, dużo jakby pokazało mi się u Was postaci, tak? W tych kartach, w tym rozkładzie. Czyli tak, osiemdziesiąt osiem, osiemset osiemdziesiąt osiem i dziesięć. Ok. To zaczniemy sobie może od tej dziesiątki. Dodatkowy przekaz jeszcze, o właśnie, drogie wodniki, anielskie liczby, super lektura, polecam. Gdyby ktoś chciał, był zainteresowany. A zatem liczba dziesięć to Twoja energia jednoczy Cię z energią boską. Zaufaj znakom, które widzisz. Bóg przez nie przemawia. Eee, pięknie. I teraz tak, mamy dziesięć, teraz jeszcze było osiemdziesiąt osiem i osiemset osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt osiem. Otwierają się przed Tobą drzwi, przez które wkroczysz do bardziej duchowego życia. Super. I osiemset osiemdziesiąt osiem jeszcze poproszę. Ok. Twoje życiowe cele i Twoje marzenia zestroiły się ze sobą. Postępujesz słusznie i kroczysz ścieżką światła. Przepiękne informacje jeszcze dodatkowe dla Was od tutaj aniołów. Drogi wodniki, ja Wam dziękuję za obecność, za to, że jesteście ze mną na tym kanale, za to, że mnie wspieracie. Bardzo serdecznie dziękuję za Wasze lajki, subskrypcje i komentarze. Jesteście, z tego co sprawdzałam, mm, jeśli chodzi o czytania miesięczne na listopad, drugim znakiem z największą ilością wyświetleń, za co Wam wie, wielkie, wielkie dzięki. Naprawdę dziękuję Wam z całego serducha. Mm.
Oby ta druga połowa listopada była dla Was korzystna, pozytywna, aby wszelkie troski odeszły i przyniosły tylko same dobre, pozytywne chwile w każdej możliwej sferze y, życiowej. Mm, dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam mocno i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!